Zadanie. Do akwarium wlano sto dwadzieścia litrów wody, co stanowi osiemdziesiąt procent objętości naczynia. E, oblicz wysokość akwarium, jeśli jego podstawa ma wymiary dwadzieścia centymetrów na trzydzieści centymetrów. E, wykonajmy rysunek do zadania. Mamy akwarium i nie mamy niestety wysokości naszego naczynia. Ale wiemy, że tutaj do tego akwarium wlano sto dwadzieścia litrów wody, ale naczynie nie wypełniło się całkowicie, tylko wypełniło się w osiemdziesięciu procentach. Więc yy, napiszmy, objętość wody to sto dwadzieścia litrów, na litry to wiadomo decymetry sześcienne, więc tutaj jednostkę zamieniłem na decymetry, no i w tym momencie również na rysunku dwadzieścia i trzydzieści centymetrów zamieniłem na taką samą jednostkę, żeby była zgodna z decymetrami. No i teraz liczymy sto dwadzieścia decymetrów sześciennych tej wody, to ile to jest wody? To jest osiemdziesiąt procent, a sto procent jest nieznane. No i teraz mnożymy taką proporcję po skosie. V razy osiemdziesiąt procent, no i sto dwadzieścia razy sto procent. Widzimy, że tutaj procenty się nam skrócą stronami. V równa się sto dwadzieścia razy sto, no i podzielić na osiemdziesiąt. No i teraz tutaj procenty nam znikają. Liczby w liczniku wymnażam, czyli te dwa zera nam się dokleją do liczby sto dwadzieścia, osiemdziesiąt przepisuję. No i teraz właśnie możemy tam troszeczkę poskracać, zera możemy poskracać, później tysiąc dwieście na osiem, wychodzi nam sto pięćdziesiąt decymetrów sześciennych. Mógłbyś to zrobić jeszcze inną metodą. Po prostu zauważamy, że zero przecinek osiem V to jest sto dwadzieścia litrów. Takie proste równanie załatwia nam sprawę. Jak podzielimy to przez zero przecinek osiem, po podzieleniu wychodzi nam sto pięćdziesiąt litrów, czyli sto pięćdziesiąt decymetrów sześciennych. Jest to ten sam wynik. No i teraz jak obliczyć wysokość tego naczynia? Mamy już objętość naszego naczynia, to jest objętość całego akwarium i możemy te, to V wrzucić tutaj do wzoru zamiast literki V. Zamiast V pojawia się sto pięćdziesiąt. A, B to są nasze wymiary trzy razy dwa. A C to jest nasza wysokość. sto pięćdziesiąt przepiszemy, a trzy razy dwa to sześć H. Jak podzielimy to wszystko przez sześć, otrzymujemy, że H równa się dwadzieścia pięć decymetrów. No i napiszmy odpowiedź. Wysokość akwarium wynosi dwadzieścia pięć decymetrów.